Witam wszystkich na moim kanale. Oto trzecia część z renowacji szafki. Zmyłam ten siwy kolor, co był, i postanowiłam zostawić ją białą. I tak mamy te srebrne uchwyty pokryte folią aluminiową i namalowałam takie wzory w kolorze czerwonym, czarnym i srebrnym. To może nie widać, że jest srebrny, ale to jest srebrny kolor i pasuje akurat tutaj do drukarki kolorystycznie, do stojaka od lampy nocnej. Tylko mi teraz nie pasuje klosz i teraz już myślę o tym, jakby przerobić klosz, czy na czerwony, czy na biały. Także już mam nowy pomysł do zrealizowania. A tak wygląda szafka. Może czerwony zrobię ten abażur, albo czerwony z białym, biało-czerwony. Zobaczę. Pomyślę nad tym. Wełnę mam, więc jakiś pomysł wpadnie do głowy. Piszcie, jak Wam się podoba. Czy ciekawy pomysł, czy nie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Proszę o subskrypcję, o polubienia. No i na tym kończę. Życzę wszystkim miłego weekendu.